Zdecydowanie lewy prosty, Linka.
Seba, trzymaj tego, co Damian ci do.
Walka 57A. Rodzyn Łukasz Motyka Jakub.
Nie ta walka jest.
Nie ta walka, tak jest.
Do walki 41 przygotują się Wdowiak Marek.
Do walki 57A przygotowuje się Rodzyn Łukasz Motyka Jakub.
Zaś to inaczej powiedziała. Co? Zaś to inaczej powiedziała.
Chodzisz lewym. Tak. Trafiasz tym lewym, tak. I spokojnie, trafiasz lewym prostym. Lewym prostym. Chodź lewym. Tak. Tak jest. Daj mu wstać. Ja pierdolę, Linka. Myśl, co robisz, teraz musisz wygrać rundę. Lewy prosty chodzi. Tak. On ci padnie na koło, spokojnie. Nie da się obalić. Lewy prosty i prawy wchodzi. Lewy prosty, prawy z dołu. Lewy prosty, prawy z dołu. Linka, lewy prosty, prawy z dołu. Dawaj! Nie wypuszczaj go spod siatki.
Do 58 walki w oktagonię przygotuje się Wrona Krzysztof Gil Marcin.
Sprawl, mocno biodra do tyłu, zachodź.
Wrona Krzysztof kask czerwony, Gil Marcin kask niebieski.
Nie daj się obalić, spychaj łeb. Chodź za plecy, chodź za plecy, chodź za plecy. Chodź za plecy. Złap uchwyt tak do kimury teraz. Złap do kimury uchwyt. Tak jest. Kręć kimurę z tego, Linka, wejdzie to. Wejdzie to mocno, mocno szarpnij. Szarpnij mocno, wejdzie to. Mocno, mocno, mocno. Jak czujesz, że nie wejdzie, to za plecy wchodzisz. Odkręć się mocno i wchodź za plecy. Tak jest, o to chodzi, o to chodzi. Balako. Za plecy, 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 super. Super. Pracujesz nad poddaniem teraz sobie. Rozciągnij go, mocno go rozciągnij. Słyszysz? Rozciągnij go. Mocno biodrami go rozciągnij. Biodrami go rozciągnij. Idź do swojego narożnika, co? No nie, okej.
Dawaj, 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 Seba.
Sędzia, narożnik. Rozciągnij, rozciągnij, rozciągnij go mocno.
Dawaj, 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 Seba.
Mocno go rozciągaj.
Wychodź dołem.
Nie da się zrzucić. Mocno go rozciągaj i podpinaj Mataleo.
Wyciągaj nogi, wyciągaj nogi.
Linka, pół czasu. Podpinaj Mataleo.
Balacha, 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 balacha! Mocno, mocno biodrami pracuj teraz. Zarzuć tą nogę. Kręć tą balachę jeszcze. Kręć tą balachę. Tak, kręć mocno.
Ustabilizuj, ustabilizuj się. Ciś tą rękę do środka. Szeroko łokcie. Ustabilizuj pozycję pierw. Przejdź tą nogę.
Idź za plecy z tego. Idź za plecy z tego. Wyjmij głowę.
Obróć się, obróć się.
Linka, wyjmij głowę, będziesz za plecami. Tak jest, tak, tak, cały czas. No i rób to, idź za te plecy. Idź za plecy mocno z tego, minuta została. Minuta do końca.
Łokcie uważaj, łokcie szeroko.
I sweep, mocno, mocno. Tak jest, dopinaj to. Łap się za piszczel. Za piszczel dopinaj, tak jest. Skręcaj biodra teraz, skręcaj biodra. Tak jest.
Jest, kurwa. A teraz ładnie poszło.